Dzień dobry.
Tutaj.
Kuba, a tam.
I... I...
Yy, i...
I... Szymon i...
Szymon!
<laughs> No właśnie.
I...
I Szymon, i Szymon.
I, no i to jest... To, to jest seria Minecraftowe Tajemnice. No i zapraszamy do oglądania. Pokażemy wam, jakie są postępy pomiędzy pierwszym odcinkiem.
No, co się zmieniło od pierwszego odcinka, oczywiście.
Ej, moje drzwi. O.
Oczywiście, yy, takie ładne zbiory. O.
Oczywiście problemy techniczne z moim nagrywaniem.
Z, znowuż.
Cicho.
O, o.
Tutaj mam kotka, mojego kotka i to jest na łóżku.
Koto, kotozaur.
Tak, kotozaur i ja...
Co to za tak?
Nie ma... O, jest nocny, ja mogę sobie z nim pospać.
Skaroma.
Co?
<laughs> To jest łóżko Skaroma. A tutaj jest moje łóżko.
Dzięki.
O, ale pięknie.
O, i ci zniszczyłem pochodnie.
Łóżko sterowo.
Ej, czemu połamałeś pochodnie? Dobra. I dzisiaj, co, co dzisiaj robimy?
Czekaj. Odej.
E, ja robię farmę, już to rezerwowałem. A wy możecie sobie iść do kopalni.
A ja nie chcę iść do kopalni, nie lubię kopalniów.
Przed chwilką mówiłeś przed odcinkiem, że idziesz do kopalni, więc...
Ale nie lubię kopalniów. Nie wiem.
No dobrze, to pójdziesz z Szymonem.
Ja, ja Dobra, to jest, czyli muszę iść do kopalni, okej.
Tak.
Dobrze.
Okay. A, czekaj.
To ja biorę...
Bo ty, bo ty masz parcie na znajdywanie żelaza.
Tak.
I, i ja z Kubą mamy czapki podróżniczki.
Tylko moja się już kończy, jest, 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 jest totalnie...
A moja jest nowa, prawie.
Kuba, chcesz żelazny kilof?
Mam.
To ja sobie zrobię żelazny.
Dobra, weźmy, bierzemy trochę drewna, o, o.
Bo, bo skradziejowałem żelazo.
Trochę kobela. Dobra, biegniemy.
Zdobyliśmy trochę żelaza.
Ej, ej, bo, bo ja tam widziałem taką sympatyczną jeszcze jedną też.
Pochodnie. Czekaj, tylko sobie wezmę miecz, zrobię jeszcze.
Mamy niedaleko domu cave system, więc jest fajnie, a ja tutaj sobie kopię pomieszczenia, ponieważ ja lubię kopać pomieszczenia.
A, nie masz połowy twarzy.
Czemu?
To nie ma połowy twarzy, ja mam twarz.
E, a właśnie. I sobie oznaczyłem nasz domek jako ogórek.
Ale sobie oznaczę jako... Aha, zapomniałem, że nie mam minimapy. Dobra, chodź Kuba, idziemy do tego, tego kanionku.
A czekaj, a żarcie wzięliśmy?
Przepraszam.
Nie.
Przepra proszę, przepraszamy za mikro Szymona w jego odcinku, lecz ponieważ on ma taki piękny mikrofon, że on, może u nas na nagraniu jest fajnie, ale u niego na jego kanale jest totalne dno.
No. No. Z dupci. Z dupci.
Więc przepraszam, przepraszam za niego.
A i w którą stronę? W którą stronę się idzie do twojego kaniona? A tutaj.
W
W dół.
A, au.
dół cały czas.
Spadłem.
Wpadłeś do lawy?
A, o, o.
Nie. Ja tutaj zrobiłem specjalne zejście.
A, czekaj, tutaj trzeba będzie się parkurować.
Aha, tutaj moje specjalne zejście się popsuło, widzę.
To chyba raczej z nim.
Tak. O, widziałem złoto.
Ja też. Ale masz żelazny kilof.
Ło!
Przydałby się jakiś diament.
Co? Kuba, idziesz?
To ja bym sobie zrobił motykę.
A, przydaby się dwa diamenty, to moglibyśmy motykę zrobić, na pewno.
No, diaksował.
Przesuń się.
No. Dobra. Idź stąd. Trzeba stąd teraz jakoś zejść.
Dzięki.
Spoko. O, wungiel. To go wykop, bo mi się nie chce.
Nie, ja już jestem na dole.
Już nie chce ci się tego tam.
Co za cheater. Ja, ja muszę się przekopywać.
Czekaj.
Ja pocisnąłem na hardcora.
To, to ja tobie dojdę, dołączę do ciebie.
Ej, ej. Czekaj. O. Jakby co, to jakoś trzy minuty nagrywamy już, nie?
No.
Ja mam włączony stoper.
Masz?
No, przygotow...
Od, nasz pierwszy, od naszej pierwszej próby, no. W sensie, że od tego, co zaczęliśmy nagrywać, to ja chodziłem na Optifine.
O M G, co tu się dzieje?
Potem pokażę, bynajmniej jeśli będziecie chcieli, w sumie jeśli Kubie się zechce, pod koniec nagrania pokażę, jak, jak jest najfajniejszy sposób e, dzi-, e, dziwnego chodzenia w Minecrafcie i to jest aż tak dziwne, że ja się zawsze przy tym śmieję, więc nie wiem, co w tym jest śmiesznego.
A, ta, a tam jest jakaś kopalnia? Jest kopalnia. Widziałeś ją?
Tak?
No.
Ja widziałem opuszczoną kopalnię.
Nie.
No to jest opuszczona kopalnia właśnie.
A sobie chodzę po tym kanionie, może, może znajdę diaksy.
No.
E, a sprawdzałeś chociaż nie.
Szymon, masz, masz off ten wyłączony czat?
Masz żelazo, patrz.
Czat?
Tak, mam włączony czat.
Dobrze. Pytam się, ponieważ iż gdyż mogłoby być widoczne nasze I P serwera, czego byśmy bardzo nie chcieli.
Przecież tak jest whitelista.
No i premium.
Ale ona się bardzo często psuje.
Oj tam.
Eee.
Hmm. Dum, dum. Ej, nie, nie róbmy ciszy, bo cisza jest niefajna, jak tak milczymy.
No ja tutaj oram.
No wiem. Mówmy la, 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 la.
Nie, Szymon, to będzie jeszcze gorsze od ciszy.
No właśnie.
Zdecydowanie.
Nie wiem, węgla mi się trochę nie chce kopać, aczkolwiek i tak go wykopię.
Yy, i...
Uwięziłem się.
<laughs>
W wodzie.
<laughs> Brawo, Szymon.
Świetnie.
Dziękuję.
Gzy.
Tylko on tak potrafi.
O. O, o.
Czekaj chwilę.
Pum.
Dobrze.
Idę na górę.
Wszystko jest pięknie, ładnie. Mogę dalej kopać złoto! Wow, jeden złota, dwa złota. O nie, złoto mi się spaliło.
Hmm.
Jaka ruska kupa.
Spaliło ci się to bezużyteczne coś?
No.
Smutne.
Dlatego złoto nie ma na X-rayu.
No skąd wiesz, używasz?
No. <laughs> Nie tutaj, ale to tak.
Codziennie.
Używam i złoto nie ma na X-rayu.
Jest.
Wow.
Ja to wiem.
A ja mam takiego X-raya, że nie, że nie ma. Haha.
A ja nie mam X-raya i wiem, że nie.
Wszystkie surowce są na X-rayu.
Nie, nie ma tego węgla i tego żelaza.
Wungiel też jest.
Nie ma, nie ma węgla ani że, z tego węgla ani
Ej, Kuba, gdzie uciekł?
Ja osobiście nie lubię używać
redstone'a.
No, nie ma węgla redstone.
X-raya.
<gasps> Ojoj, ej, ej, ej. Usunąłem nasze schody.
O nie.
Brawo.
E, e, o?
Będziemy budowali mechanizmy, bo mam, masz już trzydzieści siedem redstone'a.
A ja mam trzydzieści osiem.
Cheater. Czekaj, gdzie, gdzie tu jest wyjście? Tu jest, okej.
Hm.
<laughs> Creeper! Zrobiłem okienko!
Mati podjara.
Nie. Nie, ale serio. Zrobiłem coś typu okienko i tutaj stoi creeper, ja się go boję.
Yy, czekaj.
Idę po kota. Czekajcie, idę po kota.
Zdam sobie niewielką, bo bez Optifine'a to ja umieram. Ja muszę sobie dać...
Chodź, kotozaurze. Op. Chodź, pomożesz mi ustraszyć tego głupiego burasa.
Yy, czekaj.
Kuba, gdzie ty jesteś?
Ja jestem w kopalni. Patrz tutaj.
Kotozaur.
Ha, to już świeci. A nie. Nie, ja, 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 ja cisnę dolej.
Ogórek do mnie idzie, kotozaur.
Ja dołem cisnę.
Kocie. Kocie. Ja, ja się boję, ponieważ od, od, odsadziłem kota, on nie chce do mnie ten.
A trzymasz rybę w ręku? Hehe. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to tak działa.
Nie. Usadziłem go.
Nie, to tak nie działa.
Działa?
O, lapis, lapis dla Julii. To mój Skype jakby to.
Nie! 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 Spaliłem się!
Co miałeś?
No nie, jestem Steve'em. E, żelazny kilof, trochę węgla, zapałki. Ech, tak to mój. Dlatego nie chciałem iść do kopalni.
Matio, Matio, Matio.
Cegła.
Tego, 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 fajna rzecz.
A, ej, czemu mam włączony gadu gadu?
Tego.
Nie wiem, ja nie mam gadu gadu od... Od nigdy nie. Ja nigdy nie miałem gadu gadu.
Hmm. Ech, chcę.
To twój kompleks, ja miałem często.
To ja wyłączę.
Au, spal, palę się.
Ty też?
Nie, w, w, dotknąłem lawy.
A ja soczyście wpadłem do lawy. No, omygy.
A ja nie, o. Kuba, nie zbieramy teraz, to nie? Potem może nam się przydadzą. Ej, coś mała ta kopalnia. Ale nie mam zapałek.
O nie, ej, wiem co jeszcze miałem wartościowego.
Tu jest skrzynka.
Miałem nasze trzynaście mięsa, jedyne mięso jakie mieliśmy.
A ja mam nasiona arbuza.
Prawda, ja mam, ja mam jeszcze dziesięć.
O, to git.
A ja, a ja mam nasiona arbuzka.
A po co?
I chlebki. Nie wiem, żebyśmy sobie zrobili plantację.
Au.
I kto...
No właśnie, no to ja teraz robię to.
Kuba, chodź tutaj z tymi.
Omg. Idź stąd, głupi.
Chodź.
A!
O, słyszałem creepera.
O, no bo wybuch tutaj.
Ja też go słyszę.
E, no ciemno mi, Kuba, chodź tu.
Ciemnota.
Chodź, bo ja nie mam zapałek, nie wziąłem, jestem biedny.
No ja też miałem, tylko że są, spaliły się w lawie.
Kurde, jak mnie ciemno. Czy ja mam na jaskrawą? Tak. Tak to nic nie pomaga.
Ej, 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 nie! Ja pierniczę, brawo Mat, ja, ja przekopałem...
Co ci?
Ja nie mogę, ja nie mogę, co ja odwaliłem.
Ej, dobra, zaraz musimy kończyć odcinek z Doczunia.
Z deczunia mamy już dziesięć minut.
Nie no, osiem.
No dziesięć minut od tego czasu, co Szymon wywalił tego faila.
Ej, dobra, gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę. Ja wszedłem do tej kopalni, tutaj jest to, to wejście gdzie.
Też jestem, te, ja też jestem w kopalni, zaraz ale mam spawner.
Znalazłem skrzyneczkę.
No właśnie o to.
A już je opróżniłem.
O to.
O, drugi, druga skrzyneczka.
Już je opróżniłam.
Uproś, uprośniłoś?
Nie opróżniłem już.
Już, już, już je opróżniłaś?
No. No Kuba rozświetli, daj mi tam pochodyniak.
Gdzie ty?
Tu, stoję przed tobą.
<laughs> Znikł.
Rzuć, rzuć.
Znikłeś.
Rzucaj tu. No, rzu- rzuć mi gdzieś pod, rzuć mi gdzieś te pochodzenie. Dzięki, wciągam je.
Duch!
<laughs>
Grzyby, ja chcę grzyby.
No i staliście mi od tej strony. O, ma, widzę, następ, mam następną skrzynkę. I następną skrzynkę.
Cheater.
E, mam dużo nasiona dyni.
No bo myślę, że on lata na X-rayu.
Na pewno, no nie. No, zobaczę sobie na nagraniu. Że nie. O, mam jeden diament.
Nie, nie będę oglądał tego nagrania, ponieważ mi uszy odwali.
Czemu?
O, dobra, ej, my już musimy kończyć.
No, jak się pytasz.
Ja mam jeden diament.
Tak.
Biegam z diamentem.
Biegasz.
Tylko nie wiem, jak ja stąd wyjdę. O! A! Zaraz spadnę do lawy!
Spadły.
Nie, żartowałem. Tylko chciałem was tak nastraszyć. Haha.
Mati, to tepnij mnie do siebie.
Czekaj sekundka, już cię tepam.
No, tepnij Mati, bo ja, te, ja stąd nie wyjdę. Sorry, że używam takich cheatów, ale my jesteśmy lapsa, ja, ale ja jestem lapsem i nie, i nie, i nie lubię używać.
Myślałem, że już masz zamiar mnie obrazić.
No wiem, chciałem. Szybko ma...
Dzięki, Szymon.
O, cześć Kuba. No szybko Mati.
Ej, ej.
Szybko Mati, tepaj!
Czemu?
Mati, tepaj!
Lol.
Tepaj Mati! Mati, tepaj!
O, widzę, widzę żelazo.
O, skrzynka. Ej, Mati.
A! Ja akurat wykopałem żelazo. Nie, spadły mi F P S.
Cicho, tak masz że wykopaj.
Czekaj, czekaj, schowam mojego jednego diamenta.
Zobacz.
Patrz, diament.
Ej, o Jezu. A ja ciebie nadal nie widzę.
Ej, ej, nie.
A ja, a ja tutaj wkładam wszystkie śmieci do skrzynki.
Nie, nie wkładasz mi.
Dobra, chodźmy przed domek skończyć. Mati, jak tam twoja farma. A tutaj stoi nasz Kuba.
Patrzcie, ziemia.
Tutaj stoi posąg Kuby zlogowanego Kuby. O, tutaj właśnie widzicie go, a Kuba jest tam.
Sporo tego wykopałem. Ej, chodź tu. Ładnie, co nie?
Już biegnę.
Gdzie, gdzie to jest?
W podziemiach.
Ej, ale wyjście się zepsuło.
Dobra, chodź, Mati, skończymy tutaj.
Biegnę.
Szybko. Szybko, powiem. Chodź, szybko, szybko. Szybko, szybko.
Mhm.
Bo my jesteśmy w podziemiach z Szymonem.
Naprawdę? A ja wylazłem przed dom, myśląc, że będziecie.
Czekaj, ja sobie polatam na Optifine.
Nie. O, kobel.
A! Co się stało?
Żygał koblem.
Ej, ej, gdzie wy jesteście?
Żygu, żygu, koblem. <laughs>
W naszej piwnicy. O, właśnie Mati ma rozkminę, jak się lata
Dobra.
A, ubiją mnie duchy!
na, na Optifine podłogę.
Ech. Nie, nie bijcie mnie. Dobra, to my kończymy. Na razie, cześć, pa pa.
No.